Zakłady produkcyjne zużywające ogromne ilości energii nie muszą pozyskiwać jej ze spalania paliw kopalnych. ASTEP to europejski projekt, w ramach którego współpracuje 16 partnerów europejskich z 8 krajów.
Głównym celem projektu jest opracowanie i wytworzenie systemów magazynowania energii, które znajdą zastosowanie u partnerów przemysłowych również zaangażowanych w ten projekt. Są to dwie firmy. Mandrekas z Grecji, jest to firma reprezentująca przemysł mleczarski, oraz ArcelorMittal, jest to stalownia z Rumunii.
Jednym z zespołów pracujących w ramach projektu są naukowcy z Politechniki Wrocławskiej.
Naszym zadaniem w projekcie jest opracowanie i wytworzenie specjalnych struktur przestrzennych, które mają być używane jako wymienniki ciepła w akumulatorach energii. Zadaniem tych struktur jest przyspieszenie procesu ładowania akumulatora tak, żeby możliwe było naładowanie akumulatora w ciągu całego dnia, a później, żeby tą energię można było wykorzystać w procesie na nocnej zmianie.
Ażurowe, aluminiowe wkładki do akumulatorów przypominające plastry miodu wytwarzane są w procesie odlewania precyzyjnego.
Cały proces wytwarzania struktur trwa około 2 dni z uwzględnieniem procesu przygotowania form i samego odlewania tych gotowych elementów.
W ciągu 4 lat partnerzy będą rozwijać dwie technologie i sprawdzać ich działanie w zakładach produkcyjnych. Niektóre skupią się na innowacyjnym kolektorze słonecznym.
W ogólnym założeniu kolektory słoneczne mają za zadanie pozyskiwać energię słoneczną w postaci ciepła. No i tą energię możemy sobie wykorzystać do różnych procesów. Możemy na przykład ogrzewać tym mieszkanie albo, tak jak w naszym przypadku, możemy ją też magazynować do wykorzystania na później.
Naukowcy wybiorą najlepszy kształt tworzonych przez siebie struktur, po czym przejdą one testy w Hiszpanii. Echo24, Agata Sibilak.